Witam Cię serdecznie w kolejnej powtórce do matury podstawowej i tym razem mamy kolejne wymaganie. Uczeń korzysta ze wzorów sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat równa się jeden, czyli z jedynki trygonometrycznej oraz z tangens alfa to jest sinus przez cosinus. No i na początku zaczniemy sobie od dość prostych zadań, czyli mamy jakiś kąt, który jest ostry, to jest bardzo ważna informacja, no i wiemy, że cosinus jest podany, a mam wyliczyć sinusa. No i tutaj aż się prosi, żeby wziąć wzór na tą jedynkę trygonometryczną, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden. I teraz, skoro nasz cosinus to jest dwa pierwiastki z sześciu przez siedem, to wstawmy te dwa pierwiastki z sześciu przez siedem tu, ale pamiętajmy, że to jest do kwadratu. No to to podnosimy do kwadratu, a resztę grzecznie sobie przepisujemy, czyli mamy sinus kwadrat alfa plus równa się i jedyneczkę. No i teraz sinus kwadrat alfa sobie przepiszę, plus kreska ułamkowa. siedem do kwadratu to jest czterdzieści dziewięć, dwa do kwadratu to jest cztery, a pierwiastek sześciu do kwadratu to jest sześć. Ok? Czyli mamy, że sinus kwadrat alfa to jest yy, dodać dwadzieścia cztery czterdzieste dziewiąte to jest równe jeden, ale to moją jedynkę ja już sobie sprytnie od razu zapiszę jako czterdzieści dziewięć czterdziestych dziewiątych. Dlaczego tak robię? Z tej prostej przyczyny, że tutaj trzeba odjąć sobie dwadzieścia cztery czterdzieste dziewiąte, czyli to przenosimy tu. Czyli dostaniemy, że sinus kwadrat alfa to jest czterdzieści dziewięć czterdziestych dziewiątych minus dwadzieścia cztery czterdzieste dziewiąte, to jest dwadzieścia pięć czterdziestych dziewiątych. To? Nie, bo tu mamy kwadrat. Zauważmy sobie, że skoro tu mamy kwadrat, to trzeba się go pozbyć, czyli po prostu spierwiastkować. I możemy napisać sobie, że sinus alfa równa się pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć, a z czterdziestu dziewięciu to siedem. Teraz to jest poprawna odpowiedź. Oczywiście znajdą się i tacy, którzy powiedzą, ale przecież zapomniałeś drugiej odpowiedzi, że minus pięć siódmych też może być z tej prostej przyczyny, że minus pięć siódmych do kwadratu to też jest dwadzieścia pięć czterdziestych dziewiątych, ale kąt alfa jest ostry, a jeżeli kąt alfa jest ostry, to wszystkie funkcje trygonometryczne mają wartości dodatnie, więc ta odpowiedź po prostu odpada. Czyli po prostu pamiętajcie, jak macie policzyć sinusa, gdy macie kosinusa, lub na odwrót, gdy macie policzyć kosinusa, gdy macie sinusa, to po prostu jedynka trygonometryczna załatwia sprawę. Choć jest łatwiejszy sposób. A ten łatwiejszy sposób pokażę na przykładzie tego oto zadania maturalnego. I teraz uwaga. Wiemy znowu, że kąt jest ostry, co jest dość ważną informacją i tym razem mamy podane, że jest sinus, który równa się pierwiastek z pięciu przez trzy. I mam policzyć, ile to jest tangens, tak? Więc sposób jest prosty. Można by było wziąć tego sinusa i tutaj sobie z jedynki trygonometrycznej wyliczyć kosinusa, tak? No a jakbym miał sinusa i kosinusa, no to okazuje się, że korzystamy ze wzoru, że tangens alfa to jest sinus alfa przez kosinus alfa i mamy tangensa.
Ale jak mówię, jest prostszy, fajniejszy i milszy sposób do rozwiązania tego zadania z tej prostej przyczyny, że to jest zadanie maturalne, zamknięte, więc de facto trzeba tylko zaznaczyć dobrą odpowiedź. Jak to zrobić? No w ten sposób, że jest coś takiego w tablicach maturalnych. Definicja funkcji trygonometrycznej kąta ostrego w trójkącie prostokątnym. I ja sobie widzę, że tu mam sobie sinusika, tak? I ten mój sinus mówi, że to jest a, czyli pierwiastek z pięciu to jest tu, to jest c, czyli to jest moja trójeczka, czyli to jest moje trzy. A ja mam znaleźć tangensa, ale tangens to jest a przez b, to znaczy, że muszę sobie to b jakoś wyliczyć. To b sobie wyliczymy w jeden bardzo prosty sposób, ze zwykłego Pitagorasa, czyli pierwiastek z pięciu do kwadratu, dodać b do kwadratu, to będzie c do kwadratu, czyli trzy kwadrat. Pierwiastek z pięciu do kwadratu to jest pięć, b do kwadratu grzecznie, ładnie sobie przepiszę, a trzy do kwadratu to dziewięć, bo trzy razy trzy to dziewięć. Odejmiemy sobie piąteczkę, no i wychodzi, że b kwadrat to cztery. No i teraz pierwiastkuję, pisząc, że b równa się dwa, nie piszę minus dwa, ponieważ b jest odległością w tym przypadku, więc to jest dwa. To znaczy, że ile będzie tangens? No tu trzeba dwójkę wrzucić na dół, a na górę trzeba wrzucić nasze zielone a, czyli pierwiastek z pięciu. To znaczy, to jest pierwiastek z pięciu przez dwa, czyli odpowiedź A w tym przypadku poprawna. Czy to z wzorami, czy to w ten sposób? Wynik, czy też sposób rozwiązania zależy tylko od Ciebie. A teraz przejdziemy sobie do troszkę trudniejszych zadań, gdzie będziemy te wzorki troszkę bardziej przekształcać. Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz, info jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. Dwa, specjalne tablice maturalne w wersji Pro. Trzy. Porady jak kraść punkty na maturze. Cztery. Strategie zdobywania punktów. Pięć. Pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp. No i w czerwcu tegorocznej maturze było następujące zadanie. Dla każdego kąta alfa wyrażenie cosinus alfa minus cosinus alfa razy sinus kwadrat alfa jest równe A B C D. No i teraz jak za to się zabrać? Bo przecież tutaj i tu to nie są te wzory. O co tu chodzi? Ano chodzi o to, że w tego typu zadaniach na początku pasowałoby co nieco sobie to troszkę przekształcić. Jeżeli ja przepiszę sobie cosinus alfa minus cosinus alfa i pomnożę sobie to przez sinus kwadrat alfa, to otrzymuję grupowanie wyrazów. I tutaj właśnie trzeba kombinować, troszkę wyciągać przed nawias, czasami jest wzór skróconego mnożenia. W każdym bądź razie widzę, że tu jest cosinus i tu jest cosinus. To ja sobie bardzo chętnie tego cosinusa wyciągnę przed nawias. Zostaje w nawiasie. W nawiasie dostanę tak. Jeżeli z cosinus alfa wyciągnę cosinus alfa, to dostanę jeden. A jeżeli z cosinus alfa razy sinus kwadrat alfa wyciągnę cosinus alfa, to dostanę sinus kwadrat alfa. Dlaczego zapytasz? Bo cosinus alfa razy jeden to jest cosinus alfa, a cosinus alfa razy sinus kwadrat alfa to jest cosinus alfa razy sinus kwadrat alfa. No i teraz patrzę, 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 kurczę, znowu nie ma takiej odpowiedzi. Co my tu robimy? Dwie opcje. Albo widzimy jedynkę I to jest jedna z opcji. Albo trzeba przekształcić ten wzór. Najpierw widzę jedynkę. Skoro widzę jedynkę, to skoro jestem w trygonometrii, to powinno mi się włączyć coś takiego, to pewnie to jest jedynka trygonometryczna, więc mogę zapisać to. I tak też sobie zapiszmy. To będzie sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa, a tutaj minus sinus kwadrat alfa sobie przepiszę i okazuje się, że to się pięknie skraca. Dostaję w takim razie wyrażenie cosinus alfa razy cosinus kwadrat alfa, co jest równe cosinus do potęgi trzeciej alfa, czyli odpowiedź A jest poprawna. Lub mogłeś zauważyć w tym momencie, że to po prostu automatu to wyrażenie to jest cosinus kwadrat alfa. Dlaczego zapytasz? Z tej prostej przyczyny, że jeżeli tutaj w wyrażeniu sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden, czyli w naszej jedynce trygonometrycznej, przeniesiemy sobie sinusa na stronę prawą, to tu mi zostanie cosinus kwadrat alfa i że to jest równe jeden i minus sinus kwadrat alfa, bo tego sinusa przenoszę na prawo i dlatego mógłbym tu od razu ten wzór zastosować. No i teraz kolejny przykład. Tym razem mamy jakieś czwarte potęgi. Co z tym będziemy robić? No, na spokojnie, dla każdego kąta ostrego alfa takie wyrażenie jest równe. Przepisujemy sobie grzecznie to wyrażenie, czyli piszemy sobie sinus do potęgi czwartej alfa plus sinus do kwadratu alfa razy cosinus kwadrat alfa. I teraz znowu trzeba wyciągnąć przed nawias w tego typu sytuacji. Zobaczmy sobie, że tu jest sinus do potęgi czwartej i sinus do kwadratu, więc wyłączmy sobie sinus kwadrat alfa przed nawias. Jak sinus do potęgi czwartej wyciągnę sinus kwadrat, to mi zostanie sinus kwadrat alfa, ponieważ sinus kwadrat razy sinus kwadrat to jest sinus do czwartej. Plus, natomiast stąd jak wyciągnę sinus kwadrat, to zostaje mi po prostu zwykły cosinus kwadrat alfa. No i tutaj mam sobie naszego sinusa, a tutaj się okazuje, że co to jest? Przecież to jest nic innego jak nasza jedynka trygonometryczna. Czyli razy jeden, bo tu jest oczywiście mnożenie, więc wychodzi nam z tego, że to jest po prostu sinus kwadrat alfa. A taka odpowiedź znowu, co ciekawe, jest w podpunkcie A. Przygotowuję się do matury, zerknij na Akademię Matmy z Pasją, czyli mój trzydziestomodułowy kurs przygotowujący do matury, który możesz zdać na sto procent, poświęcając tylko dwie trzy godziny tygodniowo. Oczywiście, jeśli dołączysz odpowiednio wcześniej. No i na koniec mamy jeszcze takie zadanie, w którym są po prostu ułamki z tymi sinusami i kosinusami, bo mamy, że kąt alfa standardowo, tak jak zawsze mówią, jest kątem ostrym na poziomie podstawowym i tutaj mamy jeden przez sinus kwadrat alfa plus jeden przez cosinus kwadrat alfa, to jest sześćdziesiąt cztery dziewiąte. Pytanie, ile wynosi sinus razy cosinus? No i teraz co my z tym zrobimy? Ano tyle, że skoro to jest równanie, a pierwszą rzeczą, którą bardzo chętnie chciał zrobić tak, tak naprawdę w każdym równaniu, to po prostu pozbyć się ułamków, to pasowałoby to pomnożyć wszystko przez wspólny mianownik. Tu w mianowniku jest sinus, więc pomnożę przez Sinus kwadrat alfa. Tu jest kosinus, więc jeszcze będę mnożył przez kosinus kwadrat alfa, ale tu jeszcze jest dziewiątka, więc sobie to jeszcze przez dziewiątkę pomnożę. Ok? I teraz mamy tak. dziewięć zostanie, chociaż może ta dziewiątka nie jest najlepszym pomysłem, bez dziewiątki. Robimy tak. Sinus kwadrat alfa się skróci z tym sinusem kwadrat alfa i zostanie nam kosinus kwadrat alfa. Tutaj kosinus kwadrat alfa skróci się z tym kosinusem kwadrat alfa i zostanie sinus kwadrat alfa. A tu będzie sześćdziesiąt cztery dziewiąte pięknie, ładnie przepisane. sześćdziesiąt cztery miało być, dziewiąte pięknie, ładnie przepisane, a tu zostawimy sobie sinus kwadrat alfa razy kosinus kwadrat alfa. No i teraz pytanie, co my dalej z tym zrobimy. Zauważymy sobie, że to, co tutaj jest, to znowu jest nasza jedynka trygonometryczna, czyli to jest równe jeden. A więc zapiszemy jeden równa się sześćdziesiąt cztery dziewiąte grzecznie, ładnie jeszcze przepisuję, nic na razie z tym nie robię, ale z tym wyrażeniem już co nieco chciałbym zrobić, bo to jest coś do kwadratu razy coś do kwadratu, czyli tak jakby a kwadrat razy b kwadrat. Ja to mogę zapisać jako A B do kwadratu, nie? Prostości potęg. Czyli mogę napisać, że to jest sinus alfa razy kosinus alfa do kwadratu. Ok? Dobra. Chcę się pozbyć tego sześćdziesiąt cztery dziewiąte, to sobie pomnożę to przez odwrotność, czyli dziewięć sześćdziesiątych czwartych. jeden razy dziewięć sześćdziesiątych czwartych to jest dziewięć sześćdziesiątych czwartych. To się pięknie poskraca i tu nam właśnie zostanie sinus alfa razy kosinus alfa, ale do kwadratu. No i teraz to, co ja chcę zrobić, ponieważ ja chcę zostać tylko samo sinus razy kosinus, to chcę się pozbyć tego kwadratu. No to się go pozbądźmy. Przecież to możemy spierwiastkować. Pierwiastek z dziewięciu to jest trzy, pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to jest osiem, a tu nam grzecznie zostanie sinus alfa, kosinus alfa. Oczywiście ujemną odpowiedź odrzucamy z tej prostej przyczyny, że alfa jest kątem ostrym, czyli sinus i kosinus ma wartości dodatnie, a jak pomnożymy sobie liczbę dodatnią z dodatnią, otrzymujemy jak najbardziej liczbę dodatnią. To znaczy trzy ósme jest moją poprawną odpowiedzią. I tyle. A jeżeli chcesz się dobrze razem ze mną przygotować do Twojej matury z matematyki, to na górze wyświetla się kolejny film z kolejnym wymaganiem maturalnym, na który Cię serdecznie zapraszam. Cześć!